Narcyzy. Odwiedzam twoje mieszkanie już tylko w mojej pamięci. Na stole kryształowy wazon, a w nim kilka narcyzów ciętych. Były pierwsze dni wiosny, oczekiwane i tęskne. Były pierwsze motyle i wczesne ranne wstawanie. Narcyz w twoim ogrodzie budził do życia życie. Obok czerwona róża rumieniła się skrycie, gdy on lekko zerkał i oczko puszczał żółtawe. Opodal śniegowe lilie tańczyły w srebrzystym stawie. Kiedy cię odwiedzałem, zawsze jak tylko pamiętam, kolory zielone i żółte królowały na białym obrusie. Nie mogłem oczu oderwać i miałaś mi to za złe. Dziś pamiętam twój uśmiech przez kwiaty rozkochane. One łączyły słowa uśmiechem i podziwiały żarty, kunsztownie układając na twarzy swe topiąc słońca. I tylko krople rosy od czasu do czasu roniły. Teraz inne niż tamte przed światem się uchroniły. Bo cóż jak wspomnienia, a we wspomnieniach narcyzy.